Ujmujący nokturn, namalowany przez Gerrita van Honthorsta i zatytułowany Dzieciństwo Chrystusa, to dzieło wyjątkowe nie tylko ze względu na swoje malarskie piękno, ale na ważne myśli, które wywołuje podczas kontemplacji. Otóż jest noc, na pewno ciemno. Święty Józef ciężko pracuje. Mały Jezus, trzymając świecę, wpatruje się w swojego opiekuna z zachwytem, miłością i zachwytem. Patrzy i myślimy sobie, chciałby taki być. Nie może się nadziwić pięknu tego pracującego, z pewnością dla niego czułego mężczyzny. Poza tym odnosimy wrażenie, że chłopiec jest dumny, że może przy kimś takim teraz właśnie być. Trzyma świecę, której gdyby nie trzymał, uniemożliwiłby tym samym pracę Józefa. Więc jest ważna ta chwila. My wiemy, że ważna jeszcze z innych powodów. Jam jest światłością świata i kto za mną idzie, nie zginie w ciemności. Po latach o sobie ten chłopiec już jako dorosły mężczyzna powie. Zdumiewające jest to, że Józef nie zwraca uwagi na to spojrzenie. Wydawałoby się zatem, że obaj nie spotykają się, a jednak odwrotnie, wprost przeciwnie. Bo oto oglądamy relację uczeń-mistrz. Mistrz to ktoś, na kogo uczeń w ten właśnie sposób patrzy. Ale mistrz to także ktoś, kto na to nie zwraca uwagi, kto nie wyczekuje tego spojrzenia, kto nie syci się nim. Bo wtedy, gdyby tak było, przestałby być mistrzem, a stałby się zwyczajnym idolem. Ta trudna relacja uczeń-mistrz spełnia się właśnie w takim dialogu postaw. Aniołowie, patrząc na tą scenę, z pewnością o tym rozmawiają.